Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiejsze wideo będzie na temat tego, jak zmienić nawyki, które ukształtowaliśmy sobie przez dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt lat poprzez nasz styl życia. Super wiadomość jest taka, że jeśli na przykład ukształtowaliśmy sobie te nawyki, wyrobiliśmy sobie te nawyki, to znaczy, że mamy w sobie wszystkie narzędzia, które są nam potrzebne, żeby wyrobić sobie nawyk. Czyli wyrobiliśmy sobie na przykład zły nawyk, to dobra wiadomość jest taka, że <laughs> możemy wyrobić sobie dobry nawyk. E, Tutaj będę się opierała na przykładzie zdrowego jedzenia, na przykładzie jak zmienić styl z mięsożercy na roślinożercę. Po prostu przestajemy jeść produkty pochodzenia zwierzęcego. Zacznijmy od dzisiaj. Po prostu zamiast e, schabowego zróbmy sobie sałatę. Zamiast kanapki z szynką, kanapkę z dżemem. Wszystko się da. Wszystko się da. Nie komplikujmy e, czegoś, co tak naprawdę jest proste, e, bo jest masa, niesamowita ilość osób, która nigdy w życiu nie jadła żadnego produktu pochodzenia zwierzęcego, wręcz przeciwnie. To jest nawet w niektórych kulturach nawet zabronione, żeby tego, takiej energii w ogóle nie wprowadzać do swojego organizmu. Dlatego też ważne jest, zachęcam, aby się edukować. Ważne jest to, aby zadbać o swoje zdrowie, szczególnie jak już jesteśmy tak trochę po trzydziestce. Naprawdę, kochani, to trzeba o to zadbać, a e, super byłoby to, żebyśmy nie musieli odkręcać tych złych nawyków żywieniowych, e, żebyśmy się z tymi dobrymi nawykami tak naprawdę urodzili, wychowali. No ale jak już trzeba je zmieniać, to po prostu jesteśmy w stanie to zrobić, ukształtowaliśmy sobie złe nawyki, jesteśmy w stanie to odkręcić i stworzyć wspaniałe zdrowe. Dlatego też życzę Wam wszystkiego najlepszego w odkręcaniu tych złych nawyków. Jeśli ktoś ma problem, jeśli ktoś ma pytania, proszę się nie wahać, pisać, wysłać mi wiadomość. Jeśli będę po prostu miała czas, na pewno na te, na te pytania odpowiem. Do zobaczenia. Pa, pa.